Tak? O Jezu, Grzesiu, jak cię dawno nie widziałam.
Dzień dobry.
I, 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 i ten, i Krzysiu jak...
I'm back.
Cześć.
Jak miło.
I jest okej. Andrzej.
Czekaj, bo ja tu zaraz kogoś...
Wyście się tyłem do mnie obrócili, jak byliście, rozumiesz, na cyganie.
Raz, dwa, idę w Dobra, wiesz co, ja chyba wejdę.
Czy ty to kręcisz?
Kręcę.
Wszyscy zginiemy.
Chciała to i ja też, ja też bym chciała, ale się...
Dobrze, zamoczyłam.
Ale co? Ale co? Ale co?
Się
Ale o co się chodzi?
Au!
Pod wodę.
Aż jej nogi podniosły.
Je, jeszcze, oj, pierwszy raz, tak?
W sezonie, ogólnie to chyba czwarty.
Ach.
Raz, dwa, trzy.
Woda jest ciepła, nie przejmuj się. Dawaj.
A, na pochybel.
O, poczekaj.